Przychodzimy na dziewiątą.
I przechodzimy do uczenia się w ciszy.
To jest taki czas, który bardzo sobie cenię.
Każdy dzień zaczyna się od tego, że przychodzimy na dziewiątą.
Ja zawsze mój dzień w Open Space zaczynam od zrobienia sobie kawy.
Zazwyczaj zaczynam od zrobienia herbaty.
Jak przychodzę sobie wcześniej, to sobie siadam na kanapie, piję herbatkę.
Rozpakowuję się w kuchni.
Staram się zrobić sobie wcześniej jakieś drugie śniadanie, żeby później na przerwie już mieć gotowe.
Czasami jesteśmy wcześniej, żeby się po prostu przygotować do zajęć.
To jest taki czas, który bardzo sobie cenię. Tak sobie uspokoić umysł.
No i potem mamy takie krótkie wprowadzenie z naszą tutorką Belą.
A potem wiadomo, już zaczyna się jakaś taka swobodna nauka.
I przechodzimy do uczenia się w ciszy.
Zazwyczaj wtedy zaczynam swoją pracę.
I pracujemy od tej dziewiątej do dziesiątej czterdzieści i wtedy mam najwięcej energii, więc poświęcam ten jakby blok lekcyjny na trudniejsze pytania, trudniejsze rzeczy.
Pierwsza sesja nauki. Zazwyczaj jest to przedmiot bardziej ścisły.
W przerwie zazwyczaj ze sobą rozmawiamy, śmiejemy się, gramy czasem w jakieś planszówki.
I potem mamy e, półtorej godziny e, znowu nauki, to jest nasz e, drugi blok.
Zazwyczaj albo sobie wtedy robię wolne, jeżeli nauczyłam się dostatecznie, albo uczę się łatwiejszych rzeczy.
No i koniec zazwyczaj. Wtedy się już kończy dzień, ale czasem są zajęcia dodatkowe.